Złoto w świecie ma ogromną wartość. Złoto jest symbolem bogactwa, niezniszczalności, doskonałości. Złoto przez bardzo długi okres czasu, przynajmniej waluty, miały pokrycie w złocie. Teraz to się troszkę zmieniło. Ile kosztuje złoto? Jedna uncja złota kosztuje gdzieś w granicach tysiąca trzystu dolarów. To jest ponad pięć tysięcy złotych. Uncja jest oczywiście miarą lub jubilerską i wychodzi na to, że jeden gram złota, jeden gram to naprawdę niewiele, gdzieś posiada wartość stu siedemdziesięciu złotych. Złoto jest blisko sześćdziesięciosześciokrotnie droższe niż srebro. I jest bardzo cenną substancją, bardzo cennym metalem, ale okazuje się, że są substancje, są rzeczy, których, które wartość przewyższa wartość złota. I będziecie zdumieni, jakie rzeczy, jakie substancje przewyższają wartość złota. Gdy ja troszkę zbadałem ten temat, to byłem zaskoczony i nie wiedziałem aż jak to rozumieć, ale taką ciekawostkę, słuchajcie, powiem. Okazuje się, że róg nosorożca jest droższy niż złoto. I sto gram, przepraszam, gram rogu nosorożca białego północnego kosztuje na czarnym rynku, bo jest oczywiście, to jest, to jest nielegalne, aby nielegalna jest sprzedaż tego surowca, kosztuje ponad dwieście złotych. Oczywiście ten nosorożec biały północny jest dwadzieścia cztery godziny na dobę pod ochroną strażników uzbrojonych po zęby, bo kłusownicy już, to jest ostatni, słuchajcie, na naszej ziemi, ostatni biały nosorożec. I nie ma więcej. Wszystkie inne nosorożce zostały przez kłusowników wybite ze względu na ten drogocenny e, surowiec, tak? Który gdzieś podobno ma niesamowite właściwości lecznicze, zdrowotne, które potrafi nawet wyleczyć e, raka.
Co jeszcze może być droższe niż złoto, tak? Coś dla kobiet, no może dla sióstr naszych kochanych. Może one będą tym zainteresowane, ale obawiam się, że braci może nie być stać na to. Ale krem, tak, krem de la Mar. Jeden gram tego kremu wygładzającego cerę kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, czyli za taką niewielką tubeczkę trzeba zapłacić ponad tysiąc siedemset złotych. Ten krem opracował pewien naukowiec, który pracował w NASA i wymyślił, słuchajcie, taką miksturę, która wygładza blizny. Niestety ten krem nie zrobił, nie zrobił furory w medycynie, ale za to w kosmetologii. I może, możemy, słuchajcie, nabyć sobie taki krem. Tutaj moglibyśmy oczywiście przytaczać wiele przykładów, tak? Moglibyśmy mówić o plutonie, tak? Tutaj już mamy astronomiczne kwoty, tak? Bo jeden gram plutonu i to jeszcze nieoczyszczonego kosztuje sto czterdzieści tysięcy złotych. Diamenty dwieście czterdzieści tysięcy, jeżeli mówimy o jednym gramie. I tak więc są substancje, są rzeczy cenniejsze niż złoto na tym świecie. Ale Biblia też mówi, też mówi o pewnych wartościach, które, których war, o, o pewnych rzeczach, których wartość przewyższa złoto i srebro. Jakie to wartości, moi drodzy? Dzisiaj o tych wartościach będziemy chcieli mówić. Ja oczywiście ograniczyłem y, zakres naszego studium tylko i wyłącznie do ksiąg y, mądrościowych Starego Testamentu. Ponieważ zdaję sobie sprawę, że moglibyśmy o wielu rzeczach mówić, które w oczach autorów Pisma Świętego przewyższają wartość złota i srebra. Ale w księgach mądrościowych, począwszy od księgi Joba, aż do księgi Pieśni nad Pieśniami, są wymienione szczególnie trzy rzeczy wartości, których wartość przewyższa wartość skarbów tego świata. I chciałem, żebyśmy dzisiaj zapamiętali, jakie to są te wartości. Pierwsza, pierwsza rzecz. Taką najwyższą wartością jest oczywiście boskie objawienie. Zaraz powiemy sobie więcej, co rozumiemy przez to określenie boskie objawienie. Otwórzmy Psalm dziewiętnasty. Psalm dziewiętnasty, przeczytamy wersety od ósmego do dwunastego.
Psalm dziewiętnasty, czytam wersety od ósmego do dwunastego. Zakon Pana jest doskonały, pokrzepia duszę. Świadectwo Pana jest wierne, uczy prostaczka mądrości. Rozkazy Pana są słuszne, rozweselają serce. Przykazanie Pana jest jasne, oświeca oczy. Bojaźń Pana jest czysta, ostoi się na zawsze. Wyroki Pana są prawdziwe, a zarazem sprawiedliwe. Są bardziej pożądane niż złoto, nawet najszczersze, i słodsze niż miód, nawet najwyborniejszy. Również Twój sługa oświecił się nimi. Wielka jest nagroda dla tych, którzy ich strzegą. Psalm dziewiętnasty. Psalm dziewiętnasty jest pieśnią, hymnem pochwalnym, wielbiącym Boga, który jest Stwórcą i prawodawcą. Możemy ten psalm tak fajnie podzielić na dwie części. Wersety od pierwszego do siódmego mówią o ogólnym Bożym objawieniu, o tym, w jaki sposób Bóg objawia się nam przez Księgę Przyrody. Ale teksty, które przeczytaliśmy, tak? Teksty od ósmego do dwunastego mówią o tym szczególnym Bożym objawieniu. Mówią o zakonie Pana, mówią o świadectwach Pana, mówią o, mówią, te wersety mówią o rozkazach Pana, przykazaniach Pana. To jest to szczególne boskie objawienie, które według psalmisty Dawida wartość tego objawienia przewyższa wartość złota. I teraz mamy tutaj tak naprawdę sześć synonimów określających to boskie objawienie. Zauważcie, począwszy od wersetu ósmego. Zakon Pana, świadectwo Pana, rozkazy Pana, przykazania Pana, bojaźń Pana, wyroki Pana. To wszystko są synonimy określające jedną rzecz, określające właśnie to boskie objawienie. Mamy tutaj szesnaście przymiotów i, i tak naprawdę efektów Bożego objawienia, tego, w jaki sposób Boże objawienie działa w życiu człowieka i to, co wnosi w życie człowieka. Więc psalmista mówi, to boskie objawienie jest bardziej pożądane niż złoto. I pytanie, drogi bracie, droga siostro, czy ty dzisiaj pragniesz, czy nadal odczuwasz w swoim sercu pragnienie, aby Bóg do ciebie przemawiał? A On przemawia właśnie z tego słowa. Czy nadal, moi drodzy bracia, siostry, czy nadal to boskie objawienie jest dla nas tą wartością, tą, tym skarbem, którego poszukujemy każdego dnia. Poszukujemy w dzień i w nocy.
Otwórzmy Psalm sto dziewiętnasty. Tam już w sposób bardzo precyzyjnie jest powiedziane, że boskie objawienie, Słowo Boże jest cenniejsze niż złoto i srebro. Psalm sto dziewiętnasty. Przeczytamy wiersz siedemdziesiąty drugi i wiersz sto dwudziesty siódmy. Lepszy jest dla mnie zakon ust Twoich niż tysiące sztuk złota i srebra. Co na to powiemy? Lepszy jest dla mnie zakon ust Twoich. To jest niesamowite oświadczenie. Niż tysiące sztuk srebra i złota. Dalej czytamy w wierszu sto dwudziestym siódmym. Dlatego kocham przykazania Twoje bardziej niż złoto, bardziej niż szczere złoto. A więc tą pierwszą wartością, o której mówią księgi mądrościowe i całe Pismo Święte, tak? Wartością przewyższającą wartości tego świata jest Słowo Boże, boskie objawienie. Ale idźmy dalej, bo mamy jeszcze dwie rzeczy do odkrycia. Od, sięgnijmy teraz do przypowieści Salomona. Rozdział trzeci. Przypowieści Salomona, rozdział trzeci. Przeczytamy wersety od trzynastego do osiemnastego. Mamy już otwarte Biblię? Mogę czytać? Bo ja nigdy nie wiem, czy ja za szybko czytam, czy, nad, czy nadążamy. Myślę, że już zdążyliśmy otworzyć. Dobrze. Więc czytam teksty od trzynastego do osiemnastego. Błogosławiony człowiek, który znalazł mądrość, mąż, który nabrał rozumu, gdyż nabyć ją jest lepiej niż nabyć srebro i zdobyć ją znaczy więcej niż złoto. Jest cenniejsza niż perły, a żadne klejnoty nie dorównają jej wartości. W jej prawicy jest długie życie, w jej lewicy bogactwo i chwała. Jej drogi są drogami rozkoszy, a wszystkie jej ścieżki wiodą do pokoju. Jest drzewem życia dla tych, którzy się jej uchwycili, a ci, którzy się jej trzymają, są uważani za szczęśliwych. Co takiego również przewyższa wartość złota i srebra? O czym jest ten tekst? Mądrość i rozum. Mądrość i rozum.
W Księ- w Księdze Przypowieści Salomona takich wypowiedzi jak ta jest bardzo dużo i moglibyśmy otworzyć ósmy rozdział, tak? W którym po raz kolejny jest powiedziane o mądrości, tak? W, takich, w taki sposób, gdzie mądrość też jest personifikacją bóstwa. W szesnastym rozdziale też czytamy o mądrości przewyższającej skarby tego świata, ale tutaj widzimy, że mądrość obdarza długim życiem, mądrość obdarza bogactwem, mądrość obdarza chwałą, mądrość sprawia, że człowiek jest roztropny. Nie wiem jak wy, ale ja pragnę tej mądrości. Ja pragnę tych błogosławieństw, pragnę być mądrym człowiekiem. Ale co zrobić? Co zrobić, żeby tą mądrość zdobyć, tą mądrość uzyskać? Jest pewien klucz. Jaki? Trzeba podążać za boskim objawieniem. To jest wszystko, co Biblia mówi w tym zakresie. Chcesz być mądrym człowiekiem? Musisz podążać za boskim objawieniem. Musisz podążać za tym słowem, które zostało objawione przez Boga prorokom. Bo mądrość i rozum to nie wiedza, tak? To nie wiedza, którą nabywamy przez lata naszej edukacji, począwszy od szkoły podstawowej, a skończywszy na doktoracie i różnego rodzaju fakultetach. Jest wiedza, tak? I teraz jest rzecz niewiarygodna, bo otwórzmy Psalm dziewiętnasty. Psalm dziewiętnasty, przepraszam, sto dziewiętnasty. Słuchajcie, to jest taki kapitalny psalm. To jest akrostych. Wiecie, co to jest akrostych, tak? To jest psalm, który składa się z dwudziestu dwóch zwrotek. Każda zwrotka rozpoczyna się od kolejnej litery alfabetu hebrajskiego i każda zwrotka składa się z ośmiu wersetów i każde pierwsze osiem wersetów rozpoczyna się od pierwszej litery alfabetu hebrajskiego. Kolejne osiem wersetów rozpoczyna się od kolejnej litery alfa-, alfabetu hebrajskiego i każda zwrotka tego psalmu sto dziewiętnastego ukazuje pewną konkretną cechę Bożego prawa. I teraz y, przeczytamy trzynastą zwrotkę tego psalmu, teksty, teksty od dziewięćdziesiątego siódmego do sto czwartego tekstu. I tam jest ukazana niezwykła cecha Bożego prawa. Psalm sto dziewiętnasty, od dziewięćdziesiątego siódmego czytamy, dobrze? Popatrzcie, do jakiego wspaniałego wniosku dochodzi psalmista.
O jakże miłuję zakon Twój! Przez cały dzień rozmyślam o nim. Przykazanie Twe czyni mnie mędrszym od nieprzyjaciół moich, ponieważ mam je na zawsze. Jestem rozumniejszy od wszystkich moich nauczycieli, bo rozmyślam o świadectwach Twoich. Jestem roztropniejszy od starszych, bo strzegę przykazań Twoich. Wstrzymuję nogi swoje od wszelkiej złej drogi, aby strzec słowa Twego. Od sądów Twych nie odstępuję, ponieważ Ty mnie nauczasz. O jak słodkie jest słowo Twoje dla podniebienia mego, słodsze niż miód dla ust moich. Z przykazań Twoich nabrałem rozumu, dlatego nienawidzę wszelkiej ścieżki kłamliwej. Tu mamy wskazówkę, jak stać się mądrym człowiekiem. Trzeba właśnie podążać za boskim objawieniem i to właśnie Boże przykazania sprawiają, że nabieramy rozumu. Uczą nas prawdziwej mądrości. Boże prawo jest najlepszym źródłem mądrości. Amen. To nie koniec kazania, ale to jest bardzo ważne. Jest jeszcze trzecia rzecz. Trzecia rzecz. Jaka? No otwórzmy Przypowieści Salomona, rozdział dwudziesty drugi, wiersz pierwszy. Przypowieści Salomona, rozdział dwudziesty drugi i wiersz pierwszy. W zasadzie to ten tekst był inspiracją do dzisiejszego kazania. Od tego tekstu wszystko się zaczęło. dwudziesty drugi rozdział i wiersz pierwszy. Cenniejsze jest dobre imię niż wielkie bogactwo. Lepsza przychylność niż srebro i złoto. Dobre imię, dobra reputacja. To jest prawdziwy skarb. Skarb niesamowity. Nieposzlakowany charakter i reputacja jest przewyższa wartość srebra, tak, przewyższa wartość złota, ale jest skarbem rzadszym niż painit. Nie wiem, czy słyszeliście o painicie. I czy wiecie, co dziś, czym jest painit? Bo zastanawiałem się nad tym i, i tak myślałem o tym, no kto ma dzisiaj nieposzlakowaną reputację? To jest naprawdę, można powiedzieć, to jest rzecz na wagę złota.
I słuchajcie, jest taki bardzo rzadki... Słyszał w ogóle ktoś o painicie? Jest tutaj ktoś? Jest bardzo rzadki minerał. W zasadzie do pięćdziesiątych lat ubiegłego wieku były tylko trzy miejsca na świecie, z których wydobywano ten minerał i to w szczątkowych ilościach. Obecnie jest około dwadzieścia pięć takich miejsc na naszej planecie i ten minerał jest niezwykle, wa- niezwykle wartościowy. Biją się o ten, o ten minerał największe uczelnie i największe, największe muzea, tak, które są na, na świecie. Jeżeli mówiliśmy, że jeden gram złota, pamiętacie jeszcze jaką ma wartość? sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych, tak? Około sto siedemdziesiąt złotych. To jeden gram painitu przewyższa milion złotych. A dokładnie milion i sto dziesięć tysięcy. Taka jest dzisiaj cena rynkowa. Pewne drobinki tego minerału są w prywatnych rękach. Więc ta trzecia cecha, tak? Ta trzecia wartość jest dzisiaj naprawdę bardzo trudno o nią. Jednak to jak kto, ale ludzie studiujący Słowo Boże, ludzie podążający za boskim objawieniem, które daje mądrość, powinni odznaczać się nieposzlakowaną reputacją. Zgodzicie się ze mną? Jeżeli nie oni, to kto? To kto ma mieć dobre imię dzisiaj w świecie, w społeczeństwie? Podsumowując, tak jak powiedzieliśmy, że są wartości, są rzeczy, przedmioty, których wartość przewyższa złoto i srebro, ale są też wartości, o których mówi Biblia i nie zapominajmy o tych wartościach. I te trzy wartości, które, o których mówiliśmy, one są ze sobą nierozerwalnie związane, tak? Jedno ściśle współpracuje z drugim. Boskie objawienie, mądrość i rozum oraz dobra reputacja. Dzisiaj Bóg właśnie oczekuje od nas, abyśmy podążali za Jego słowem, nabrali rozumu i mając dobrą reputację chrześcijan kochających Boga, mieli pewien znaczny wpływ w środowisku, w społeczeństwie, w którym żyjemy. W przypowieści Salomona w dwudziestym rozdziale, w wierszu piętnastym jest napisane: istnieje złoto i mnóstwo korali, lecz klejnotem najcenniejszym, najcenniejszym ze wszystkich są roztropne wargi. Wszystko ma, wszystko do tego prowadzi, abyśmy byli ludźmi o nieposzlakowanej reputacji. Dlatego módlmy się, aby Bóg dał nam usta, które będą wielbić Jego, z których będą wychodziły tylko słowa budujące. Dał nam uszy, które będą słuchać tylko Jego. Pamiętacie kazanie z zeszłego tygodnia? Mamy słuchać naszego Pana. Dał nam oczy, które będą patrzeć tylko na Niego. Dał nam duchowy wzrok, tak abyśmy podążali za Jego wskazówkami. Powstajmy, pomódlmy się. Drogi Ojcze, Panie nasz, chcemy Ci podziękować za Twoje światło, którym nas obdarzasz. Dziękuję Ci, że przypominasz nam o tym, co jest najważniejsze. I Boże, chcemy Ciebie prosić, aby to słowo usłyszane dzisiaj przez nas podczas tego nabożeństwa zapadło głęboko w naszych serca. Żebyśmy, Panie Boże, nabrali mądrości i rozumu. Nie z książek, nie z gazet, nie z programów publicystycznych, ale z Twojego słowa. Spraw, Panie, abyśmy byli ludźmi, których mowa jest piękna. Ludźmi, którzy umieją uwielbić Ciebie, ludźmi, którzy będą przykładem autentycznego chrześcijaństwa w tym mieście. Błogosław nas, Panie Boże, i daj nam odwagę, siłę, mądrość, abyśmy każdego dnia umieli podążać za Tobą i tylko za Tobą. Amen.